Piotr Choynowski, akademik literatury. Opowiadania szlacheckie. Wydawnictwo Gebethner i Wolff. Magnackie swaty. Zaczęło się to kochanie w sam Nowy Rok. Wrócił był właśnie pan Jan Zakrzewski do siebie na Kujawy, do dom, do Zakrzewia, na same święta. Z daleka wracał ze dworu generała Ksawerego Branickiego, wielkiego łowczego koronnego, któremu milicję dworską przez 2 roki wodził. Wodziłby i dłużej, bo generał za przyjaciela go miał nie zasługę, żeby nie ta konfederacja, co ją Krasiński biskup zawiązał w barze. Nie dało panu Janowi sumienie przeciw niej iść, rzeć to jakby na samą Panienkę Najświętszą się porywać, a i Moskal śmierdział mu przy tym okrutnie. Poszedł tedy do Branickiego, wprost i na ręce mu dowództwo złożył, że niby do konfederacji przystaje. Rozeźlił się na to Branicki strasznie, bo go miłował. Takiś ty, byczy synu, huknął. Toś i miłościwego pana zdradził, co mniejsza, ale i mnie wierności dochować nie chcesz? Taką to amicicjam w trudnej okazji deklarujesz? Poczekaj, Jasiu, nabożnyś się przy mnie zrobił, już ja ci rekolekcję zgotuję, że na świętego męczennika przy mnie, jucho, wyjdziesz. I laską się w gniewie zamierzył, ale go pan Jan za rękę chwycił. Bierz go! Tupał Branicki. Zaraz też pana Jana własna komenda na wieżę zawlokła. Nie bardzo się zląkł, bo wiedział, że Branickiego gorączka rychlej od kaszy stygnie. Siedział i rozmyślał, że już Wielka Polska do Konfederacji rusza, a jak Wielka Polska, to i Kujawy wnet. Pachniała mu wojenka z daleka i wesół był, że Branickiemu wszelką prawdę wygarnął, jak się patrzy. Siedział sobie i w helbę cwelbę ze strażą grywał. Na trzeci dzień wołano go do jenerała. Siedział Branicki przy wieczerzy z przyjaciółmi i oficerstwem, a, jak to zwykle o tej porze, nieco podpity się widział. Służba lała z kryształowych konwi wina francuskie i węgierskie każdemu do smaku. Na widok pana Jana, co skromnie w progu się wstrzymał, trzasnął się Branicki w kolano pełną dłonią. Wiedzieli o nim wszyscy, że jak napity, to teatrum z siebie i innych pokazuje rad bardzo. Otóż go i macie, konfederata, rzekł płaczliwie. Do baru idzie, już moją łaskę pańską na różaniec i szkaplerzyki pomieniał. Już mi Jasio w opresji swego ramienia żałuje, już mnie nie kocha. Klechów jeno teraz kocha i panów Pułaskich. Nic już Branicki dla niego, odmienił Jasio afekty. Tu zwilgło jeneralskie oko udaną łzą. Pan Jan ruszył w pół sali, a kłaniał się nisko, choć bez słowa.
A przeciem go od gołowąsa chował i do swojej osoby zbliżył, żalił się gorzko jenerał. Przeciem go wysoko wzniósł, a i pancernym chciałem go teraz robić. Jak źrebiec na moim owsie utył i już przeciwko panu bryka. Niech bryka. Jeszcze może Branicki i bez jego szabli nie zginie. Jeno mi krzywda, że serce do mnie stracił. Uronił pan Jan na tę mowę łez kilka, zaczem do nóg Branickiemu się schylił i pod kolana go podjął. A toć wsadźże mnie pan generał in fundum jak hajdamakę, a tego nie gadaj, mówił. Wstań, Jasiu, wstań, chocieś już nie nam grzesznym kompan, a przecie wina się z nami napij. Choć ostatni raz nam tę łaskę okaż. Jakież, Jasiu, wino pijesz? Węgierskie, rzekł pan Jan. Nalejcież mu kapki, a jakiż kielich, Jasiu, wolisz? Większy. Toś chłop, po tym cię, Jasiu, poznaję. Jeszcze ty, choć i święty, przed zbawieniem niejedną klasztorną piwnicę wyżłopiesz. Pijże i teraz na zdrowie. Skłonił się pan Jan Branickiemu, łeb przechylił i kwartowy puchar duszkiem wypił. Kazał mu teraz jenerał ów wypity puchar sobie podać i skrzynkę z czarnego drzewa, gęsto srebrzoną, co pod ręką mu stała, otworzywszy, garścią dukaty bite z niej czerpał i do pucharka rzucał z brzękiem. Nie prędzej wstał, aż puchar napełnił z czubem. Cała kompania oblizywała się w cichości na ten widok, zasie Branicki ów kielich ambrozji ludzkiej pełen ku panu Janowi na róg stołu przysunął i mówi: bierz to, Jasiu, na drogę, żebyś miał też z czym do swoich kamratów obdartych jechać. I znowu spinkę brylantową spod szyi odpiął i do tego złota przydał. I tobież, Jasiu, żebyś się miał czym Moskwie okupić, jak cię na Sybir zimny wlec będą. I jeszcze rzekł: a ten puchar z klejnotem moim wyrżniętym w domu swoim w Zakrzewiu dla syna chowaj. Na przyjaźni naszej miłą pamiątkę. Ryknął na to pan Jan mocno, bo nie mógł tego szyderstwa dłużej znosić. Ryknął, bogactwa ręką odsunął, aż się dukaty po stole rozbiegły i znów Branickiemu do nóg się schylił. Nie chcę, jenerale, tych podarków, nie chcę, wołał. Łaskę jeno twoją zachować pragnę. A tu właśnie jenerał z całym krzesłem od niego się cofnął i poczerwieniał nagle. Bierz mi to wasze w mig, skoroć każę, wrzasnął groźnie.
Cóż to myślisz, żeś Branickiemu darmo służył? Nie chcesz przyjacielem wasze być? Toś sługa i jak sługa zasług swoich pilnuj. Żeby nie ta łaska właśnie, co jej waść fals żebrzesz, dziś byś już wasze wprost glidu stanął i z wierności się w niebie sumitował. A i tak pacjencję mojej na próbę nie staw i łba, psia krew, pilnuj dobrze. Ruszaj. Odwrócił się na krześle do pana Jana tyłem i wino francuskie pił chciwie. Zmiarkował to pan Jan, że nic tu nie poradzi, więc z łbem nisko spuszczonym na swoją kwaterę poszedł. Bał się też, żeby Branicki decyzji nie odmienił nagle i naprawdę rozstrzelać go nie kazał, co się z napitym łacno wydarzyć mogło. Zabrał więc owe skarby, co je marszałek w serwetkę czyściutką zagarnąwszy za nim wyniósł do sakiew i tejże nocy z hajdukiem Maćkiem na Kujawy dobrym pochodem jechał. Pucharek ów Branickich herbowy w szatki własne owinął jak dzieciątko i do łęki przytroczył, żeby go na widoku jako najdroższy skarb mieć ciągle. Rwało mu się do jenerała serce, że to był ludzki dla niego pan bardzo, ale razem z Moskwą przeciw wierze i ojczyźnie miłej iść nie mógł. Ucieszyli się Matusia wdowa w Zakrzewiu z synowego przyjazdu niewymownie. 5 lat jedynaka nie widzieli, a i gospodarzyć im samym było ciężko. Chłopstwo się zuchwaliło bez męskiej ręki i Berek arendarz kradł silnie. Żeby też bogaci byli ci zakrzewscy na Łęcze, to nie. Siedzieli na swoim Zakrzewiu od króla Lecha, ale w potęgę nie wzrośli. Rycerski to był ród i wiecznie wojny szukał, a wiadomo, że z wojaczki łacniej się człowiek guza na łbie dorobi, jak fortuny. Miewali też zakrzewscy guzów bez liku, a folwarków coraz mniej. Panu Janowi ostał się tylko sam dwór obszerny i ziemi włók 10. Tyle, żeby się posesjonatem móc pisać. Tak też wysypał pan Jan na stół jeneralskie dukaty, popłynęły Matusi łzy po starych licach ciurkiem. Już im się wydało, że teraz pół powiatu skupią, a syna na urzędy ziemskie promowała zaraz. Ale panu Janowi nie ziemiaństwo było w głowie, jako i ojcom. Przyjechał na samo Boże Narodzenie i zaraz ruszył po krewniakach a sąsiedztwie, żeby wieści o konfederacji zarwać i zabawić się poczciwie. U Janowskich był, u Biesiekierskich, u Karnkowskich był, u Lasockich i innych. Gościli go wszyscy radzi, bo od wieków w tej ziemi siedział, kawalerem był jeszcze i w stroju oficerskim prezentował się okazale.
Na Nowy Rok wybrał się do Włocławka, gdzie biskup kujawski stół na 20 osób nakryty trzymał, a w ten dzień całą okolicę przyjmował godnie. Tu właśnie spadło nań kochanie jak jastrząb. Zaraz po mszy solennej i po moździerzy na wiwat strzelaniu gratulował pan Jan w pałacu biskupim i tam od samego biskupa, co pociotkiem mu się przychodził, inwitację na wieczór otrzymał. Za czym obiadek leciuchny, bez wina w zajeździe zjadłszy, stroił się aż do zmroku. Stroił się, bo wiedział o sobie, że urodziwy jest bardzo i że wszystko się na nim pięknie wyda. Lat, bo miał 25, wzrost dobry, kibić giętką, twarz ciągłą, oko z ogniem, nos z garbkiem, usta jak jagody, a wąsik niewielki, czarny. Za to też ludzie wszyscy mile go widzieli. Na odwieczerz był już u biskupa znowu, gdzie tłumy zebrały się gęste. Nie jeden i 10 mil odwalił, byle się na tej fecie pokazać. Zjechały się całe Kujawy. Pan Jan kłaniał się i kłaniał raz po raz, w ramię całował, a ręce ściskał, bo rodzica jego, że to zawadiaka i kompan był tęgi, cała szlachta w dobrej miała pamięci. A tu z galerii gruchnęła kapela ogromnie, rozsunęła się w największej sali zasłona i mimes na podium balet nabożny pokazywać jęli. Dwór króla Heroda imaginowali, wizytę trzech króli na owym dworze i rzeź młodzianków niewinnych. Cudne to były jasełka. Herodowe służebnice, szczególnie zaś owe matki młodziutkie, ze snu przez katów wzbudzone, tak były gładkie i tak foremne czyniły skoki, że zaraz jęła się szlachta łokciami poszturchiwać, sapać i oczyskami do siebie łypać. Dopiero jak Matka Boża z dzieciątkiem na żywym osiołku wjechała, uspokoili się zaraz i kilku z drobniejszej braci przyklękło nawet, jak w kościele. Służba cały czas nosiła tace z winem i ciasta. Nie jeden i biskup na krześle wzniesionym siedzący, nie jeden kielich łaskawie wychylić raczył, że to sam z dobrej był szlachty i trunku się nie bał. A już na podium maszkary diabelskie wrzeszczącego Heroda opadły i do piekieł go z łomotem strąciwszy, po sali się rozbiegły. Tu szprynce i żarty czyniły przeróżne gości o datki na budowę nowej świątyni nagabując. Szemrała szlachta z początku, rozumiejąc, że nie tyle na kościół te datki pójdą, co do diabelskiej kieszeni, ale dały sobie diabły radę. Jak jeden z nich skąpemu panu Dzierżanowskiemu gębę kominiarską szczotką na czarno osmarował, sypnęły się zaraz talarki, a i dusie. Śmiechu było z tego wiele. Za czym ruszono do zastawionych stołów. Każdy miał miejsce przez marszałka wskazane, żeby obraza jaka nie wynikła. Pan Jan siadł śród młodzieży znaczniejszej i od razu do jadła wziął się ostro. Dopiero po pierwszym daniu rozglądał się po stołach ciekawie.
Aleć ledwie parę miejsc koło biskupa przejrzał, nagle jakby go kto obuchem w piersi trzasnął. Siedziała tam w podle kasztelanowej starej panienka młodziutka i patrzała mu prosto w oczy. Pan Jan kielich wina, co go był do ust niósł właśnie, odstawił prędko i też patrzał w tę pannę bez mrugnięcia, jak urzeczony. Zaraz panu Janowi pałac biskupi i wszystek tłum sprzed oczu zginął i ją tylko jedną na całym świecie widział. Patrzyli tak na siebie ze zdrowaśkę. Przecież panna pierwsza z rumieńcem spuściła wieki, a rzęsy do pół lic jej opadły. Pan Jan aż jęknął. Spojrzawszy wokół, przekonał się zaraz, że nie on sam tylko, ale i stół jego cały ślepia za nią gubi. Pytał się, kto zacz ta panna śliczna. Nie wiesz to, wać pan? Oburzył się sąsiad Jaranowski. Panna Kretkowska, któżby? Wać pan światami gonisz, a my tu już rok długi o nią się zabijamy. Kretkowska. Pana Kretkowskiego córka, co na kretkowskim kluczu o miedzę od Zakrzewia siedzi. Ochłodły nieco pana Janowe zapały, bo wiedział, że Kretkowscy wojewodzili jeszcze za kujawskich książąt, a i później, choć nie bardzo się ponad szlachtą pychą wynosząc, biskupów i senatorów na mędle przecież w rodzie liczyć mogli. Ale co znów na tę pannę spojrzał, to niebo otwierało się przed nim i zaraz głowę tracił. Kielich od siebie odsunął i żadnymi namowami do picia skłonić się nie dał. Za język tylko sąsiadów ciągnął i dowiedział się rychło, że panna w Warszawie bawiła u panien wizytek na edukacji i krótki dopiero czas wiejski żywot wdowiemu ojcu umila. Ciągle też strzygł pan Jan w tę stronę oczyma i widział z uciechą wielką, że i panienka raz w raz ku niemu ciekawie zerka. Tak oto całą ucztę wspaniałą jak we śnie spędził, nie jadł i nie pił, jeno owe spojrzenia łowił najdroższe i w sercu z afektem chował. Sąsiedzi trącać go musieli, żeby wstał przecie, kiedy po oracjach zdrowie miłościwego pana i biskupa pito. Uniósł się wreszcie biskup zza stoła i śród ukłonów i wiwatów szedł z personatami do sali galeryjnej, gdzie młodzież tańcami cieszyć się miała. Huknęła zaraz kapela i sam Kretkowski z córką w pierwszej parze poloneza wodził długo. Za czym wystąpili dąbscy dwaj i lasoccy bracia we francuskich strojach i z boginiami swoimi tańcowali menueta z wielką ceremonią. Aż tu przygrywkę do kujawiaka ucięły skrzypce od ucha. Od razu wszczął się wielki ścisk, bo któż by się do kujawiaka rwał, jak nie Kujawy.
Pan Jan przeczekał pierwszy gwałt, a Bogdanki pilnował jak oka w głowie. Dopiero jak się zluźniło, skłonił się przed Kretkowskim i pannę nadobną mu porwał. Nie od razu przecie dokoła się pchał, jeno kroków kilka przeszedł tanecznie, na dziewczę swoje patrząc, jakoby niepewny wcale, zali naprawdę na ten z nim taniec przyzwala. Brzęknął wreszcie ostrogami, głowę schylił, niby na tej zgody przytwierdzenie, i obracać nią począł dokoła, ale ciuchno sam ją drobnymi kroczkami obiegając z przytupem, a lewą dłoń kuziem chyląc, że to za łaskę dziękuję niby i pył spod jej stópek mieść gotów. Płynęli tak czas dość długi, aż huknął w ziemię mocno, w górę podskoczył wysoko i dwa chołupce w powietrzu wyciąwszy, co wielką jest sztuką, znak tym dał, że teraz dopiero naprawdę tańczyć będzie. Jakoż zawinął panną, zakręcił w miejscu i taki pęd wziął od razu, że insze pary umknęły im z drogi prędko, z dala jeno wkoło nich, niby planety wokół słońca wirując. On zaś niósł swą Bogdankę jak burza. Już ziemi nie tykała stopą, już sukien furkających rozeznać się nie dało, jeno była cała jako obłok albo anioł. A pan Jan w miejscu, prawie drobiąc głowę, tylko zadarł chwacko, bacząc, zda się pilnie, by mu ta panna w niebo z rąk nie uciekła. Brzęk ostróg biegł jeno z tego miejsca w dziwnej z kapelą zgodzie. Aż znowu chołupca trzasnął i znowu nawróciwszy sunął szerokim już kołem wolniej, raz po raz na kolana przypadając, jakoby za swą niedawną gwałtowność przepraszał. Tańczyli tak w 8 stron, jak się to kujawiaka tańczy. Przytupnął wreszcie raz ostatni, przykląkł i sam w przyklęku zostawszy kilkakroć pannę wkoło siebie lekkim obrotem puścił. Za czym prawicą wstrzymał ją w miejscu i z kolan jeszcze nie wstając, koniuszki białej sukni całował kornie. Tak skończył. Zaraz jęła szlachta w ręce klaskać, a drzeć się. Ten ci kujawiaka pokazał furda wszystkie menuety zamorskie. Ano, nie lada był z pana Jana tancerz. Śmiał się jeno na te laudes i chustką pot z czoła ocierał. Panienka zasie płonęła cała jak zorza. Bardzo wdzięczny dawali ze siebie widok. Aż biskup, co obcasikiem do tego tańca przytupywał z uciechy, wziął pana Kretkowskiego pod ramię. Piękna, rzecze, mości panie, byłaby z nich para. Co Kretkowskiemu nie wydało się wcale. Piękna? Mruknął. Jakoby cugową klacz z wałachem fornalskim sprząc razem. Obraził się biskup Krzynę. Takiś to, myślał, żebyś się aby od tego wałacha przychówku nie doczekał, który cud łatwo się stać może.
Zaraz też do pana Jana podszedłszy, obu rękami za głowę go ujął i ucałował wobec całej sali. To samo uczynił i z panienką panu Kretkowskiemu na złość i żeby krewniaka swego ubogiego wznieść w konsideracji. Ale już i tak szlachta ledwie go na rękach nie nosiła. Nie jeden posesjonatus z dalszej okolicy na ową brylantową spinkę bogatą się zapatrzywszy, do jejmości swojej go ciągnął i córkom prezentował. Młodzież chodziła za panem Janem hurmą, całe jego kawalerskie wzięcie, obserwując pilnie, którego na dworze Branickiego nabył. Dziw tylko był wszystkim, że się do kielicha nie kwapi. U kogóż bo dobre wino pić, jak nie u biskupa. Ale pan Jan i bez wina czuł się jakoby w ogrodach rajskich. Nieraz jeszcze tej nocy ze swoją panną tańczył, a i gadali ze sobą długo. Wydało się też zaraz, że widywał ją w Kłotnie w parafii co niedziela, zanim do Branickiego na służbę przystał. Ale że dzieciuch była jeszcze, więc jej tam pod ojcowym ramieniem nie wypatrzył dobrze. Śmieli się z tego oboje, a pan Jan wąsika kręcił z radością, rozumiejąc, że już wtedy pannie wpadł w oko, skoro poznała go po latach i od razu. Dziwiła się znowu ona, skąd pamiętał, że jej Izabela na imię po chrzestnej Czartoryskiej. A dziwu nie było tu żadnego, bo drugiej Izabeli ze świecą by na całych Kujawach nie znalazł. Tak oto gwarzyli ze sobą i do takiej wrychle przyszli konfidencji, że lepszej i być nie może. Zdało się im, że nic już ich teraz nie rozdzieli. Aż tu nadszedł ojciec i pannę z balu zabrał. Odprowadziła ich do sań wszystka młodzież i pić chciała z panieńskiego trzewiczka, ale pan Kretkowski kwaśno to przyjął, bo przegrał sporo i po winie zgagę miał okrutną.